Inauguracja. Opuściłem mój ustęp i wróciłem do siebie, na moją literacką grzędę, do mojego domu. I ogłosiłem. Oficjalnie inauguruję rozpoczęcie działalności siłowni literackiej. W mojej ukochanej spelunie nie było wielu osób. Jedynie kilka spojrzało na mnie ze zdziwieniem. Zignorowali mnie. Ja, nie zważając na to, zabrałem się do pracy. Lecz gdy zacząłem wyrzucać z kawiarni krzesła i stoły, podszedł do mnie właściciel lokalu i zapytał: co pan tu wyprawia? Na co odpowiedziałem mu: oficjalnie inauguruję rozpoczęcie działalności siłowni literackiej. Doszło do przepychanek. Właściciel lokalu zaczął mną tarmosić. Nie przejąłem się tym. Spaliłem go wzrokiem, a jego zwęglone ciało zawiesiłem nad wejściem, by było przestrogą dla innych. No ale właśnie, logo, szyld. Kopnąłem starego potykacza z logo Filopolo Srolololo i zawiesiłem nowy baner z napisem Siłownia Literacka, nabazgrany czcionką Times New Roman, rozmiar dwanaście. Kilka osób będących w kawiarni rzuciło się na mnie, gdy zobaczyli moje ekscesy. Kilku pobiłem, kilku wyrzuciłem, a ostatnim, stawiającym opór, wskazałem palcem na dyndające relikwie poprzedniego właściciela lokalu. Odeszli w pokoju. I tak oto rozpoczęła swoją oficjalną działalność siłownia literacka. Klub, instytucja, cel i marzenie najskrytsze, bo niekiedy nawet największe dzieła rodzą się z przepychanek i pachną spalenizną. Ale to dopiero początek.